Z Ewangelii według świętego Jana. Kiedy zaś nasycili się, powiedział uczniom: zbierzcie pozostałe resztki, aby nic się nie zmarnowało. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie o tej prawdzie, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych, ale w takim znaczeniu, że On walczy o nawet najbardziej beznadziejne sprawy i chce z, nie, z nich w naszym życiu wyprowadzać dobro. Zapraszam Was na ten odcinek. Bardzo skrupulatny jest Jezus w tej Ewangelii, że z taką ogromną troską obchodzi się nawet z resztkami. My często byśmy pewnie te resztki gdzieś wywalili. Już nie mamy dzisiaj takiego szacunku do jedzenia. Wywalamy nie tylko resztki, ale po prostu całe tabuny jedzenia. Zupełnie nie mamy szacunku do tego. A Jezus, zobaczcie, jaki miał szacunek. Nie pozwolił niczemu upaść na ziemię, nie pozwolił niczemu, żeby się zmarnowało. I taki jest też Pan Bóg w naszym życiu, że On walczy do ostatniego okruszka w nas. I za nas, i dla nas, i, i właśnie walczy o nasze szczęście, o nasze zbawienie. I to jest przepiękne, żeby to dostrzec, żeby się tym ucieszyć, ale przede wszystkim w tym uwielbić Pana Boga. Życzę Wam, kochani, takiego doświadczenia, żebyście właśnie mieli na sobie czy w swoim życiu poczucie, że choć się czujesz jak ten okruszek, to dla Boga jesteś wszystkim, że On się o Ciebie zatroszczy. Błogosławię Wam z serca. Do usłyszenia i zobaczenia już wkrótce. Z Panem Bogiem.